Wita gang Ślusarczyków. Sonda leży gdzieś mniej więcej tam. Zmierzamy. S Q sześć R M I, S P dziewięć L J E i S Q sześć I U S. Proszę nie przeklinać.
Coś mnie intryguje bardzo. Ale nie ma czasu.
Tam widać coś takiego bielszego w polu.
To, nie? Też tak popatrzyłem.
Co? Jak patrzyłem, to właśnie ta dróżka miała być, ale tam coś leży bielszego niż,
A. Tu. Dalej.
niż reszta. Czekaj, no trochę na tatuśka zaczekamy. Zwolnij kroku.
No to po, podziwiać y, widoki.
Ładny widok. O, klepaczkę widać ładnie. Wiatraki widać.
Wiatraki dwa widać. Trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery. Widać wiatraczki. Chodź szybciej! To było wczoraj nie łazić tyle po kopach biskupich. Ładny las, kurczę.
Nie, ma fajny teren i jest sucho. <laughs> To.
No to jest ważne, bo nie było się czasu przebrać.
No tak w sumie popatrzyłem tylko,
He?
czy nie jest w okolicy gdzieś.
Mi się wydaje, że tam.
To białe tam?
Mam to białe. No to by wynikało z tego.
Tam, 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 to.
No.
Tak to wygląda.
To by wynikało z tego, co na mapie żeśmy odczytali. Tak, to będzie sonda. Pytanie jeszcze, gdzie flaki leżą.
No flaki powinny być rozstrzygnięte, to tak spadała, więc w samym polu chyba. Nie pamiętam prędkości jaką miała.
Ty, pięć tych wiatraków jest. A nawet sześć, ja widzę. A tam jeszcze jest taki jeden malutki. No to gdzieś tu trzeba by byłoby pójść w prawo.
Tu zaraz sobie.
No to idźmy tym.
Tu, na skraju.
No. Tu na skraju jakoś tak. Tak, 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 tu.
Chyba, że ja przeskoczę dalej.
Tam jeszcze może coś. To jest kamień chyba. Tu jest kamień, ale tam dalej jeszcze coś białego jest, nie?
To jest tak. Tam jest takie białe, no.
Aha, to będzie to.
To będzie balon.
No to daleko. To chyba będzie balon, więc chyba.
To będzie balon, a sonda też tam. No to trochę dalej niż się spodziewałem. Kurde, przez te sucha ziemia.
O, ale fajnie. No, to jest balon chyba. Sonda chyba jest.
Balon mamy, sonda leży zaraz obok.
Tak? A tutaj jest. A, to widać fajnie.
Co gdzie? No tam masz balon, no to sonda.
No. No to dziwne, że aż tak blisko musiała dość pionowo spadać.
No nie ma wiatru za dużo. No na trzech tysiącach miała sześćdziesiąt na godzinę gdzieś.
Trochę jest.
No widzisz, tak jak mówiłem, tylko że ta ścieżka mi się wydawała, że jest zaorana wcześniej.
O.
Dobra, mamy flaki i jest sonda. Kurde.
No, blisko, blisko żeby to spadło.
Buty zakurzą.
Zobacz, jak sznurka jest pozbijana.
Tak. No. No co, pierw balon. Trochę jest tego balona. Jest balon. Sznurek. Dużo zwiniętego sznurka. Jest sonda.
Numer pokaż ładny.
Czekaj. Zogniskowało się. No to co? Wyłączamy. Okej. Dzięki.